Agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.
Enea Wytwarzanie to firma, która od lat aktywnie angażuje się w rozwój województwa mazowieckiego i wspiera wydarzenia sportowe, kulturalne oraz edukacyjne w regionie. Obecnie jest sponsorem radomskich drużyn siatkarskich Cerrad Enea Czarni Radom i E. Leclerc Moja Radomka Radom oraz klubu piłkarskiego RKS Radomiak Radom.
Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra TV, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest Filip Waligórski, aktywista, kandydat do Rady Miejskiej z Komitetu Wyborczego Wyborców nowego prezydenta Radomia, Roberta Prygla. Dzień dobry, panie Filipie.
Dzień dobry, witam pana, panie redaktorze, i witam państwa.
Panie Filipie, na chwilę przeniesiemy się do Nowego Jorku. Spacerujemy ulicami Manhattanu i dochodzimy do Central Parku. I w tym Central Parku właśnie chciałbym się zatrzymać, bo taki Central Park, taki, który jest w Nowym Jorku, chcieliby państwo mieć także w Radomiu.
Owszem, owszem, drużyna Roberta Prygla planuje w nadchodzącej kadencji, w której mamy nadzieję na zwycięstwo, nadzieję i wiarę na zwycięstwo naszego kandydata na prezydenta, rozpocząć szeroki program przekształcenia obszaru Piotrówki, ale także całego ciągu terenów zielonych, począwszy od Muzeum Wsi Radomskiej aż do Lasu Kapturskiego, właśnie w taki radomski Central Park. Odbyła się chyba w dniu wczorajszym konferencja prasowa, na której nasz specjalista od tego tematu, Mikołaj Kurbiel, który był pracownikiem Miejskiej Pracowni Urbanistycznej w Radomiu i brał udział w przygotowaniu podobnego projektu, który już, można powiedzieć, jest gotowy w miejskich tutaj odmętach.
Mhm. No tak, bo to nie jest nowy temat, to trzeba powiedzieć.
Tak, tak.
Ten temat powraca i to z reguły powraca przed kampaniami wyborczymi.
A niekoniecznie, niekoniecznie, wie pan. Ja brałem udział Przed około 2 laty w konsultacjach społecznych, które właśnie miały na celu stworzenie planu zagospodarowania tego terenu bulwarów nad Mleczną, tak? Jakież tam rzeczy zostały ustalone, tak? Jakieś miejsca do sadzenia warzyw, przestrzenie rekreacyjne, no po prostu Central Park z prawdziwego zdarzenia, tak? No co zostało z tego zrealizowane od tego czasu? Kompletnie nic, tak? My mamy plan na to, żeby cały ten ciąg terenów zielonych przekształcić właśnie w taki obszar, przez który po pierwsze będą przechodziły te bulwary, można powiedzieć, tak? Czyli ciąg pieszo-rowerowy, który będzie się ciągnął właśnie z południa na północ naszego miasta i umożliwi też szybkie przemieszczanie się rowerzystom. Według tam naszych wyliczeń ta podróż rowerem poprzez ten ciąg rowerowy będzie o wiele szybsza niż podróż samochodem czy komunikacją miejską, tak? No do tego właśnie ta kwestia terenu zielonego, których w Radomiu, przestrzeni parkowych w Radomiu brakuje znacząco. No i to by była taka odpowiedź na tą potrzebę naszych mieszkańców. Tak naprawdę to jest bardzo potężny projekt, jeżeli chodzi o kwestie, które na przestrzeni właśnie, na przestrzeni tego ciągu możemy rozwiązać, tak?
Mhm.
Palące kwestie, które dotykają naszych mieszkańców. To jest stary ogród, który jest dość mocno zaniedbany, jeżeli chodzi o pewne obszary, tak? Jeżeli przeciągniemy tamtędy właśnie tą nitkę pieszo-rowerową, zaczniemy też rozwijać stary ogród, tak? Tam trzeba zrobić porządek z tym oczkiem wodnym, tak? Które jest totalnie zarośnięte, które jest totalnie zaniedbane, niedziałająca fontanna w tym oczku, która została wybudowana. Dalej mamy skwer Księdza Domagały, który będzie w niedługim czasie remontowany. Podobno ten remont w przeciwieństwie do wielu innych radomskich remontów ma przebiec szybko. Dalej mamy odcinek wzdłuż ulicy Szarych Szeregów, który to odcinek jest bardzo ważny w moim okręgu numer 4, z którego startuję, bo jest to odcinek łączący tył dzielnicy Kaptur, okolice ulicy Folwarcznej z wielkim światem, można powiedzieć, tak? Począwszy od targowiska Kore i tam dalej do centrum.
No tak, ale troszeczkę żeśmy odeszli od Central Parku.
Ten teren... Panie redaktorze, to jest właśnie Central Park, tak?
Czyli co, cały Radom ma być Central Parkiem?
To jest cały nasz projekt. To jest cały nasz projekt. Przy ulicy Szarych Szeregów musi powstać godna ścieżka dla mieszkańców Kapturu, którzy nie mogą póki co przejść do centrum, nie robiąc albo wielkiego kółka, albo przechodząc przez jakieś błotnisko, tak?
Mhm.
I to jest kompleksowy projekt tak naprawdę dla trzech okręgów, tak? Dla okręgu czwartego, trzeciego i ocierający się o okręg pierwszy, tak? Więc to jest projekt naprawdę ogólnoradomski, duży projekt, w który warto będzie zainwestować. No wiadomo, mamy tam jeszcze kwestię historyczną, tak?
No właśnie.
Grodzisko Piotrówka musi zostać...
Taki radomski Biskupin. O tym też słyszymy od co najmniej dekady.
Tak. Musi mu zostać przywrócona funkcja historyczna, ale właśnie z funkcją taką umożliwiającą nowym pokoleniom poznawanie tej historii, tak?
Byłoby też miejsce dla czegoś takiego?
Nie tylko pusty plac, tak? No właśnie przykłady zagospodarowania tego typu miejsc w Polsce pokazują nam, że można to zrobić w inny sposób, tak?
Mhm.
No, przy okazji właśnie tej konferencji prasowej pojawił się też tam temat zaśmiecenia grodziska, które jest naprawdę, naprawdę porażające, tak? Prawdopodobnie miejskie służby dzień przed naszą konferencją dokonały tam wielkiej akcji sprzątania, tak? No ale na co dzień, że tak powiem, Piotrówka jest po prostu zasypana butelkami, zasypana śmieciami. Nikt nic z tym nie robi, nikt nie zwraca na to uwagi, mieszkańcy się na to żalą.
Mhm.
No, szanowni państwo, jak może dojść do takiej sytuacji, tak, że na kościach naszych przodków no, urządza się po prostu śmietnisko, tak?
Mhm. Ale wracając jeszcze do rewitalizacji Piotrówki, tego Central Parku, o którym rozmawiamy, jakby pan mógł przekonać, jak pan przekonuje potencjalnych wyborców, naszych słuchaczy, widzów, że państwo są gwarantem realizacji tego projektu, bo wiemy, że ten temat wraca i co zrobić, żeby ten temat nie wrócił za 5 lat?
Szanowni państwo, nie możecie mieć stuprocentowej gwarancji niczego, tak? I to trzeba powiedzieć wprost, tak? Nie mówię, że to my jesteśmy jacyś gorsi. Po prostu politycy w Polsce od lat składają obietnice wyborcze, których następnie nie realizują, tak? Więc jeżeli państwo chcecie gwarancji tego, no to przecież nikt nie jest wam jej w stanie dać, ale możecie państwo, można powiedzieć, podjąć ryzyko, tak?
A dlaczego warto podjąć to ryzyko?
I dokonać racjonalnej kalkulacji, tak? Macie państwo do wyboru, tak naprawdę, bo pozostali kandydaci nie mają wielkich szans na wejście do drugiej tury. Macie państwo do wyboru albo pana prezydenta Witkowskiego, który, trzeba to powiedzieć wprost i jasno, jest oszustem. Pan prezydent Witkowski jest oszustem.
Wystarczy, żebyście Państwo zajrzeli w program prezydenta Witkowskiego z 2018 roku. Świetna lektura. Czegoż on tam nie naobiecywał, tak? Gdzie jest darmowa komunikacja dla młodzieży do 18 roku życia? Gdzie są wielopoziomowe parkingi dla radomian, tak? Mnóstwo tematów tam jest wymienionych. Spójna sieć ścieżek rowerowych, na którą środowiska właśnie Bractwa Rowerowego narzekają nieustannie.
No zapomniał pan jeszcze o Radomskim Centrum Kultury.
Mnóstwo, mnóstwo tematów, które nie zostały nawet ruszone. Skończenie trasy NS do końca kadencji, która to kadencja zresztą jest wydłużona, przypominam Państwu obecnie. Nic z tego nie jest kompletnie zrobione, tak? Więc macie Państwo do wyboru oszusta i macie Państwo do wyboru człowieka, który wchodzi do polityki, który jest właśnie pełen takich idealistycznych pobudek, tak? Macie drużynę, która składa się z aktywistów lokalnych, która składa się z przedsiębiorców, z różnych działaczy społecznych. No i któż zrealizuje, jakie jest większe prawdopodobieństwo, że właśnie swoje obietnice zrealizuje człowiek, który nie zrealizował poprzednich obietnic, czy że zrealizują je ludzie nowi, ludzie, którzy wchodzą do polityki z wiarą w to, co głoszą.
Mhm. Zaczęliśmy od Central Parku w Radomiu, ale pewnie zgodzimy się, że nawet najpiękniejszy Central Park, nawet piękniejszy niż ten w Nowym Jorku, no nie zatrzyma ludzi młodych. Jest pan osobą młodą. Chciałbym porozmawiać właśnie o problemach ludzi młodych. Co zrobić, żeby młodzi mieszkańcy naszego miasta nie wyjeżdżali z Radomia?
No przede wszystkim, jeżeli chodzi o wyjazd z Radomia ludzi młodych, no problemem są miejsca pracy, tak, godne miejsca pracy. No i to jest właśnie głównym wyzwaniem, które będzie stało przed każdym kolejnym prezydentem Radomia, przed każdą kolejną radą miejską. No i cóż trzeba zrobić, żeby te miejsca pracy w Radomiu, który jest centrum regionu, największego w Polsce regionu bezrobocia strukturalnego, tak? No przecież tereny Szydłowca, Wierzbicy i tak dalej to są obszary przysuchy, które są dotknięte największym bezrobociem w całym kraju. Również Radom zmaga się z tym problemem. Nadal kilka procent podchodzące pod 10, tak, procent ludzi nie ma tutaj legalnego, stałego zatrudnienia.
No można powiedzieć, bezrobocie w Radomiu spada, ale wciąż jest bardzo wysokie w porównaniu z innymi porównywalnymi miastami.
Tak. Oczywiście, oczywiście. No i tutaj nie da się, wie pan, nie da się wyczarować jakichś magicznych rozwiązań, tak? No pewnie niektórzy by chcieli, żeby tutaj w jakiś silny sposób zaangażowało się państwo, tak? No, ja też
A czego panu w Radomiu brakuje?
Też byłbym, że tak powiem, w stanie przyklasnąć takiemu programowi rządowemu, który by miał doprowadzić do jakiegoś podniesienia właśnie tego poprzemysłowego miasta i regionu. No ale jednak co może zrobić miasto, tak? No miasto ma wpływ na kreowanie tej infrastruktury, powiedzmy, tak? Nie tylko w znaczeniu dosłownym, tak? Ale generalnie tej przestrzeni, w której przedsiębiorcy mogą funkcjonować.
Tego panu brakuje w Radomiu?
Tak, ma wpływ na kilka rzeczy. W Radomiu przedsiębiorca różnych branż jest po prostu no, pogardzany, tak? Radom jest jednym z ostatnich miast w Polsce, w którym funkcjonuje miejska, ostatnich dużych miast w Polsce, w którym funkcjonuje opłata targowa, którą próbowaliśmy znieść jako bezpartyjni samorządowcy, jednak została ona, jakby to powiedzieć,